Świata. To też były takie wielkie nauki. Jak to inni żyją inaczej.
Nikt się tego nie spodziewał, bo przecież Irena Santor przez dekady jawiła się publiczności jako artystka, która wszystko już przeżyła i która całe swoje życie oddała muzyce. A jednak właśnie w chwili, kiedy wszyscy byli przekonani, że nic nowego nie może się wydarzyć w jej prywatnym świecie, wybuchła wiadomość niczym grom z jasnego nieba, że oto w jej życiu pojawiła się nowa miłość i że ta miłość poprowadziła ją ku decyzji, która wydawała się nieprawdopodobna. Ślub. Irena Santor, której głos kształtował kolejne pokolenia Polaków, której piosenki rozbrzmiewały w domach w chwilach wzruszeń i zwycięstw, nagle stała się bohaterką zupełnie innej opowieści, opowieści o sercu, które odważyło się znów zaufać losowi, o uczuciu, które przyszło w najmniej spodziewanym momencie i które rozkwitło z taką siłą, że mogło złamać wszystkie schematy. Ten obraz artystki uśmiechniętej, spokojnej, pewnej swego, nagle ustąpił miejsca obrazowi kobiety z krwi i kości, która patrzy w oczy ukochanego z takim blaskiem, jakiego nikt od dawna w niej nie widział. I to właśnie ten błysk sprawił, że plotki zamieniły się w fascynującą historię, że każdy, kto usłyszał o jej decyzji o ślubie, chciał wiedzieć więcej. Chciał zobaczyć, jak to możliwe, że legenda estrady, która wydawała się tak daleka od zwykłych ludzkich dramatów i uniesień, nagle odsłoniła najdelikatniejszą część swojej duszy i w tej odsłonie kryje się mroczna tajemnica. Bo czy to uczucie naprawdę przyszło jak dar, czy też było odpowiedzią na lata samotności, na te ciche wieczory, w których dźwięki oklasków dawno ucichły, a echo wspomnień zaczęło ciążyć niczym kamień. Teraz, kiedy publiczność wstrzymuje oddech, pojawiają się obrazy, które nie pasują do oficjalnej narracji. Drobne szczegóły spotkań ukradkowe, gesty, które z czasem ułożyły się w pełną układankę, ona, która zawsze tak czujnie strzegła swojej prywatności, nagle pozwoliła, aby świat dowiedział się o chwili, gdy z uśmiechem i łzą w oku powiedziała tak. I choć nikt jeszcze nie zna wszystkich odpowiedzi, to już teraz ta historia otwiera drzwi do świata, w którym Irena Santor nie jest tylko ikoną, ale też kobietą, która ośmieliła się na nowy początek. I właśnie to niedopowiedzenie, to niedosyt staje się obietnicą, że dalej czeka coś, czego nikt się nie spodziewa. To, co wydarzyło się pewnej nocy w zaciszu jej domu w Konstancinie, wstrząsnęło nawet najbliższymi, którzy zawsze widzieli w niej uosobienie elegancji spokoju i opanowania. A jednak właśnie wtedy Irena Santor usiadła w półmroku przy pianinie, które przez lata stało niemym świadkiem jej samotności, i nagle, bez ostrzeżenia, wybuchnęła śmiechem, który brzmiał bardziej jak płacz i szloch niż radość. A echo tego dźwięku roznosiło się po pustych ścianach, Niczym wołanie o ratunek niewiarygodne dla tych, którzy znali ją jedynie z telewizyjnych ekranów, zawsze perfekcyjnie przygotowaną, z nienagannym makijażem i aksamitnym głosem, a przecież tu za zasłoniętymi firanami objawiała się prawdziwa twarz kobiety rozdartej między przeszłością a teraźniejszością, rozdartej przez wspomnienia, które powracały jak upiory i nie pozwalały jej zasnąć. To była ta noc, w której miała podjąć decyzję, czy odważy się jeszcze raz zaryzykować wszystko i pozwolić sobie na miłość. Miłość, która przyszła późno, nieoczekiwanie, wbrew logice. I wbrew temu, co szeptali ludzie w kuluarach, bo przecież nie wypadało, aby dama w jej wieku mówiła o ślubie, o nowym początku, a ona jednak czuła, że tylko ta droga prowadzi do ocalenia, do odzyskania samej siebie. I właśnie dlatego wbrew światu zaczęła pisać listy do niego, krótkie, urywane zdania, jakby bała się, że papier nie uniesie ciężaru jej uczuć, a potem chowała je w szufladzie, aby nigdy ich nie wysłać, bo wiedziała, że prawdziwe wyznanie musi nastąpić twarzą w twarz, kiedy serce bije zbyt szybko, a oddech więźnie w gardle. Tak było, gdy po raz pierwszy pozwoliła mu wejść do swojego ogrodu. A on zamiast mówić uklęknął i dotknął dłoni, która przez dekady trzymała mikrofon, i wtedy ona zrozumiała, że ten dotyk jest odpowiedzią na wszystkie jej pytania, niewypowiedziane od lat, i że nawet jeśli świat uzna ich za naiwnych, ona nie cofnie się przed tą prawdą. Od tego dnia zaczęły się godziny rozmów, które ciągnęły się do świtu, filiżanki niedopitej herbaty pozostawione na stole i spojrzenia, które mówiły więcej niż całe jej piosenki, i choć w oczach publiczności była wielką artystką, to w jego oczach mogła być tylko kobietą zwyczajną, kruchą i potrzebującą ciepła, którego brakowało jej przez całe dekady. Te chwile były jak zapomniane nuty układające się w melodię, której nie śpiewała nigdy na scenie i nikt nie wiedział, jak wielką walkę prowadziła ze sobą, bo przecież bała się, że to wszystko jest iluzją, że los zechce odebrać jej to, co najcenniejsze, jak już raz odebrał, gdy została sama z pustką i ciszą. Ale on trwał obok i to sprawiało, że zaczęła wierzyć, że jeszcze może być inaczej, jeszcze może być wesele, jeszcze może być biały obrus i śmiech ludzi, którzy nie będą oceniać, lecz będą świadkami cudu. I choć nikt nie spodziewał się, że legenda polskiej piosenki zechce jeszcze raz założyć suknię ślubną, to właśnie ta decyzja miała być najodważniejszą z całego jej życia, bo scena nauczyła ją odwagi, ale miłość nauczyła ją prawdy. I właśnie ta prawda uczyniła ją wolną, wolniejszą niż kiedykolwiek wcześniej. Wolną od cieni przeszłości, od własnych lęków, od spojrzeń tych, którzy nigdy nie mieli odwagi kochać do końca.
I dlatego ta historia nie jest tylko opowieścią o gwieździe, lecz o kobiecie, która u schyłku życia odnalazła coś, czego wielu nie odnajduje nigdy i która wiedziała, że jeśli teraz nie powie tak, to już nigdy nie znajdzie w sobie siły, by uwierzyć, że szczęście należy się także jej i że miłość nie zna wieku, nie zna granic, nie zna uprzedzeń, a wesele Ireny Santor miało być nie tylko ceremonią, lecz manifestem jej życia, że można kochać zawsze, nawet jeśli świat mówi inaczej. I właśnie ta prawda była najcichszą, a zarazem najgłośniejszą pieśnią, jaką zaśpiewała kiedykolwiek. Ona sama nie spodziewała się, że jej serce jeszcze raz pozwoli sobie na tak gwałtowne uderzenia, które burzyły spokój budowany latami. Irena Santor przez dekady była ikoną elegancji i opanowania, a jednak za kulisami jej życia kryło się coś, o czym nie wiedzieli nawet najbliżsi znajomi. W ciszy swojego domu, wśród fotografii i nagrań przypominających o minionych latach, pojawił się ktoś, kto rozbił mur ostrożności, jaki tak długo budowała to spotkanie. Nie miało w sobie niczego przypadkowego, choć wyglądało jak zrządzenie losu. On pojawił się wtedy, gdy ona myślała, że miłość już dawno odpłynęła jak rzeka, która nie wraca nigdy do tego samego koryta, a jednak nagle wszystko nabrało nowego blasku. Ten mężczyzna nie był celebrytą. Nie szukał rozgłosu, był kimś spoza sceny i właśnie ta prostota, ten spokój sprawiły, że jej dusza rozpoznała w nim to, czego tak długo brakowało. Jego spojrzenie kryło w sobie siłę, ale i łagodność, której nie odnalazła wcześniej i choć początkowo broniła się przed tym uczuciem, powtarzała sobie, że to tylko chwilowe zauroczenie, w głębi wiedziała, że oto nadchodzi coś, co zmieni każdy jej dzień między nimi. Rodziła się więź tak intensywna, że każdy gest miał znaczenie, każde słowo zostawało w pamięci jak nuta w melodii, która nie daje o sobie zapomnieć. To uczucie nie przyszło łatwo. Ona bała się, że ludzie nie zrozumieją, że pojawią się głosy krytyki, jak zawsze w jej życiu publicznym, gdzie każdy krok był śledzony i oceniany, a jednak serce, które przeżyło tyle strat, które znało samotność w najczystszej postaci, zdecydowało się zaryzykować. I właśnie wtedy zaczęły się wydarzenia, które dla wielu były szokiem, bo oto Irena Santor, kobieta, której życie artystyczne kojarzono z nieskazitelnością i powściągliwością, nagle zaczęła mówić o miłości otwarcie, bez lęku. Jej przyjaciele zauważali, że promieniała jak nigdy wcześniej, że jej głos nabrał miękkości, a spojrzenie blasku, którego nie da się udawać, a potem pojawił się temat ślubu. Wiadomość, która rozeszła się po cichu najpierw w kręgach najbliższych, a potem zaczęła drążyć przestrzeń publiczną. Czy to możliwe, że Irena, która tak długo uchylała się od kolejnych zobowiązań, Nagle zdecyduje się na krok, tak odważny, wielu nie dowierzało, inni w milczeniu przyglądali się, jak ona krok po kroku przełamuje własne lęki dla niej samej. To była podróż w głąb siebie, bo miłość w tym wieku, w tym czasie życia nie jest już kaprysem, nie jest też zachcianką, jest wyborem świadomym. Jakby ktoś położył dłoń na sercu i powiedział teraz, albo nigdy jej historia miłosna nie była pozbawiona sprzeczności. Bywały momenty, kiedy wycofywała się na chwilę, uciekając w samotność, jakby chciała sprawdzić, czy to, co czuje, wytrzyma próbę ciszy. On czekał cierpliwie, wiedząc, że jej droga do zaufania jest długa i kręta, a jednak każdy jej powrót był jak dowód, że to uczucie jest prawdziwe, że dojrzewa w niej jak najcenniejszy owoc. W ogrodzie, pełnym wspomnień z przeszłości, kiedy pewnego dnia usiadła przy fortepianie i zaczęła grać utwór, którego nigdy wcześniej nie dzieliła z nikim, wiedziała, że to znak, że wpuściła go do swojego świata naprawdę, a tamten moment okazał się przełomowy, bo wtedy padły pierwsze słowa o przyszłości, o wspólnym domu, o ceremonii, która miała nie być widowiskiem dla tłumów, ale intymnym potwierdzeniem tego, co już dawno czuła. Jej decyzja była nie tylko wyrazem miłości, ale i odwagi, by pokazać, że nigdy nie jest za późno, by serce biło szybciej, by spojrzeć w oczy drugiej osoby i zobaczyć w nich swoje jutro. I właśnie ta odwaga sprawiła, że jej historia nabrała nowego znaczenia, bo przestała być tylko opowieścią o artystce. Stała się świadectwem, że człowiek niezależnie od wieku zawsze ma prawo do szczęścia, do bliskości, do miłości, która nie pyta o czas ani o granice. Jej decyzja wzbudziła lawinę emocji w mediach i wśród fanów, którzy przez dekady śledzili każdy jej krok. Niektórzy pytali, czy to odpowiedni moment, inni z kolei podziwiali jej odwagę, mówiąc, że właśnie teraz pokazuje światu, czym naprawdę jest życie. Bo nie jest ono tylko ciągłym patrzeniem w przeszłość, ani rozliczaniem się z dawnych sukcesów, ale także odwagą, aby pisać nowe rozdziały i to w chwili, kiedy większość myśli, że już wszystko zostało powiedziane. Irena Santor pokazała, że prawdziwa historia zaczyna się tam, gdzie wielu zamyka swoje serca. Ta wieść zaczęła obiegać gazety brukowe, programy telewizyjne, portale internetowe. Wszędzie tam pojawiały się spekulacje, kto jest tym mężczyzną, jak wygląda jego życie, czym urzekł artystkę i dlaczego to właśnie teraz zdecydowała się na tak poważny krok dla wielu. To była sensacja, ale dla niej samej to była cicha i intymna decyzja, której ciężar czuła tylko ona sama, kiedy patrzyła na swoje życie jak na ogromny album pełen fotografii, wspomnień koncertów, nagrań, wywiadów, wiedziała, że największe zdjęcie, którego jeszcze brakowało, to obraz jej uśmiechu obok człowieka, który sprawił, że każdy dzień nabrał sensu. Początkowo próbowała chronić tę relację przed światem, wychodząc z założenia, że nie wszystko musi być poddawane ocenie, że miłość nie potrzebuje braw ani reflektorów. Ale kiedy plotki zaczęły przybierać na sile, gdy dziennikarze zaczęli doszukiwać się ukrytych znaków, w jej wypowiedziach postanowiła powiedzieć otwarcie.
Tak znalazłam szczęście i nie zamierzam się tego wstydzić. To wyznanie było jak iskra, która zapaliła ogień w sercach wielu ludzi, nie tylko fanów jej muzyki, ale także zwykłych ludzi, którzy zobaczyli w niej dowód, że życie nie kończy się po pewnym wieku, że każdy ma prawo do nowego początku i że nigdy nie należy rezygnować z własnych marzeń. Nie brakowało jednak głosów sceptycznych, pojawiły się komentarze, że to tylko chwilowe zauroczenie, że być może kieruje nią samotność, że to akt desperacji, ale ona z uśmiechem powtarzała, że tylko serce wie, kiedy nadchodzi ten właściwy moment, że tego nie da się zaplanować ani przewidzieć. W wywiadach mówiła, że czuje się jak młoda dziewczyna, która po raz pierwszy odkrywa magię zakochania i że to uczucie dodaje jej sił, jakich nie czuła od dawna, bo oto w jej życiu pojawiła się nadzieja, która przeganiała cień smutku i samotności. Jej najbliżsi widzieli, jak zmienia się każdego dnia, bardziej otwarta, pogodna, pełna energii, której brakowało jej jeszcze kilka miesięcy wcześniej. A potem nadszedł dzień, kiedy pojawiła się informacja, że ceremonia została zaplanowana. To nie miało być wydarzenie dla tłumów. Nie było zaproszeń dla kamer ani blichtru mediów. To miała być uroczystość pełna ciszy i bliskości. Zaledwie garstka przyjaciół, muzyka w tle i ciepłe światło świec, które tworzyły atmosferę spokoju i szczęścia. Nie było wielkiej sceny, nie było braw, bo w tej chwili to nie sztuka ani kariera miały znaczenie. Ale ona sama jako kobieta, która zdecydowała się zaufać drugi raz, kiedy pojawiła się w białej sukni, choć skromnej i pełnej elegancji, wszyscy obecni wiedzieli, że to nie jest zwykła ceremonia, że to jest punkt kulminacyjny całego jej życia, chwila, w której przeszłość i przyszłość spotkały się w jednym miejscu. Słowa, które padły wtedy z jej ust, były proste, ale pełne mocy. Mówiła, że zawsze wierzyła w miłość. Choć czasami wydawało się, że życie chce jej tę wiarę odebrać, że nauczyła się, że nie można bać się nowych rozdziałów, bo tylko one dają człowiekowi sens. Mówiła, że jeśli można coś przekazać światu, to właśnie to, że nigdy nie wolno zamykać serca, bo czasem szczęście czeka tuż za rogiem, nawet jeśli wydaje się, że to już koniec drogi. Te słowa były jak testament artystki, ale też jak wyznanie kobiety, która nigdy nie przestała marzyć. Od tamtej chwili jej życie zaczęło nabierać nowego rytmu. Poranki pachniały kawą i rozmową, wieczory pełne były muzyki i wspomnień, które przeplatały się z planami na przyszłość. Jej miłość sprawiła, że koncerty, które nadal dawała, nabierały nowego wymiaru.
Śpiewała nie tylko głosem, ale całym sercem, a publiczność to czuła. Każda nuta była wyznaniem. Każda melodia brzmiała jak echo jej szczęścia. Ludzie, którzy ją oglądali, mówili, że jej głos stał się cieplejszy, bardziej miękki, pełen barw, których wcześniej nie znali i że jej pieśni teraz brzmiały jak opowieści o życiu, które zawsze znajduje drogę, nawet po burzy. Jednak nie tylko scena była świadkiem tych zmian w codzienności, pojawiły się chwile zwyczajne, które dla niej miały wartość większą niż wszystkie brawa, wspólne spacery, cisza wieczoru, kiedy mogła położyć głowę na ramieniu ukochanego i poczuć, że nie musi już udowadniać światu swojej siły, że teraz wystarczy być i cieszyć się tym, co jest, przyjaciele. Zauważali, że coraz częściej mówiła o przyszłości z uśmiechem, że zaczęła snuć plany o podróżach, o nowych miejscach, które chciałaby zobaczyć nie jako artystka, ale jako kobieta wolna od ciężaru oczekiwań i ocen. Nie znaczy to jednak, że życie było pozbawione trudności. Czasem powracały echa przeszłości, czasem pojawiały się wątpliwości, jakby cień dawnych rozczarowań próbował zakłócić tę nową harmonię. Ale ona nauczyła się, że szczęście to nie brak problemów, lecz zdolność, by przejść przez nie z podniesioną głową. I właśnie to dawała jej miłość człowieka, który obok niej trwał, cierpliwy, czuły i oddany razem, tworzyli historię, która nie była wolna od trudnych momentów, ale dzięki temu stawała się jeszcze bardziej prawdziwa i autentyczna. Irena Santor zawsze była symbolem siły i elegancji. Teraz jednak stała się kimś więcej, świadectwem, że życie nigdy się nie kończy, że każdy etap może być początkiem czegoś pięknego, a jej historia była jak pieśń, którą śpiewała nie tylko na scenie, ale w codzienności, pieśń o tym, że serce nigdy nie zna wieku, że zawsze może bić mocniej i że miłość jest najpiękniejszym koncertem, jaki można zagrać, nie dla tłumów, ale dla jednej jedynej osoby, która potrafi sprawić, że cały świat nabiera sensu. I właśnie dlatego jej opowieść stała się tak inspirująca dla tysięcy ludzi, którzy w jej oczach zobaczyli odbicie własnych marzeń i nadziei. Kiedy zdawało się, że wszystkie tajemnice już wypłynęły na powierzchnię i że historia Ireny Santor zmierza spokojnym nurtem ku szczęśliwemu spełnieniu, nagle pojawił się wątek, który wstrząsnął wyobraźnią i poruszył najgłębsze emocje, bo oto okazało się, że ta nowa miłość, którą tak skrzętnie chroniła przed światem, nie była zwyczajnym przypadkiem, ani prostym powrotem losu, lecz czymś, co od początku miało w sobie odrobinę niezwykłości, coś, co nosiło znamiona spotkania przeznaczonego, a jednocześnie trudnego do zaakceptowania dla otoczenia. Wyobraź sobie, że przez lata widzisz wizerunek artystki, zawsze spokojnej, zawsze pogodnej, gotowej, by nieść ludziom ukojenie swoim głosem, i nagle odkrywasz, że za tym uśmiechem kryła się nieustanna walka o prawo do własnych uczuć, o odwagę, by pokochać kogoś wbrew oczekiwaniom i schematom otoczenia.
To uczucie pojawiło się jak błyskawica w zupełnie nieoczekiwanym momencie, w czasie, kiedy większość sądziła, że Irena zamknęła już ten rozdział życia i że jedyne co jej pozostało to wspomnienia, a jednak życie napisało inny scenariusz. Spotkanie z tą osobą nie miało w sobie nic z codzienności, to było jak zderzenie dwóch światów, jak chwila, kiedy w ciszy nagle rozbrzmiewa dźwięk, który zmienia całe otoczenie. On pojawił się w jej życiu z prostotą, a jednocześnie z siłą, która nie pozwoliła jej dłużej udawać, że serce już nie potrafi bić szybciej. Przez długi czas ukrywała ten sekret, karmiąc się drobnymi chwilami czułości, które znaczyły więcej niż tysiąc słów. Byli jak dwie dusze, które odnajdują się w tłumie, a potem nie potrafią już o sobie zapomnieć. I choć dla wielu wydawało się to niemożliwe, dla niej stało się oczywistością, że bez tej miłości życie byłoby jak scena bez muzyki, jak melodia bez słów. A jednak każdy krok ku przyszłości był podszyty lękiem przed reakcją innych, przed szeptami gazet i spojrzeniami, które zawsze chciały widzieć w niej jedynie legendę bez prawa do własnych tajemnic. Przez długi czas trwała w wewnętrznym rozdźwięku, rozdarta między potrzebą wolności a poczuciem, że nosi na barkach ciężar historii całego pokolenia, lecz miłość, jakiej doświadczyła, okazała się silniejsza od tych obaw. To uczucie niosło w sobie nową energię, nową młodość, której nie spodziewała się już poczuć. W każdym spojrzeniu, w każdym dotyku kryła się prawda, o której nie chciała już milczeć. I dlatego dzień, kiedy zgodziła się na ślub, był nie tylko aktem miłości, ale i triumfem odwagi i niezależności. Ale zanim do tego doszło, musiała przejść przez miesiące niepewności i bolesnych konfrontacji. Musiała zmierzyć się z pytaniami, które nigdy nie padały głośno, a jednak wisiały w powietrzu. Musiała przełamać własne wątpliwości, które nocami wracały jak echo dawnych ran. A on był przy niej cierpliwy i stanowczy. Potrafił czekać, rozumiał jej lęki, a jednocześnie dawał jej poczucie, że tylko razem mogą stawić czoła światu. I to właśnie ta cierpliwość, ten spokój stał się fundamentem, na którym narodziła się ich wspólna przyszłość. Teraz, kiedy o tym opowiada, wydaje się, że każdy fragment jej życia układał się w drogę, która miała doprowadzić do tego momentu, do tego uczucia, które odmieniło ją od środka i które otworzyło zupełnie nowy rozdział w jej biografii, rozdział, o którym wielu nigdy się nie spodziewało, a który dla niej stał się najważniejszym świadectwem, że nigdy nie jest za późno, by pozwolić sobie na szczęście.
I tak kończy się ta niezwykła opowieść o życiu, o miłości i o sile serca, która potrafi odmienić wszystko. Historia Ireny Santor pokazuje, że nigdy nie jest za późno, aby otworzyć się na szczęście, że prawdziwe uczucia nie znają granic ani wieku, a odwaga, by je przyjąć, potrafi stać się najpiękniejszym zwycięstwem. Jeśli chcesz poznać więcej takich opowieści pełnych emocji, tajemnic i niezwykłych zwrotów losu, zostań z nami. Zasubskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych historii, które poruszą Twoje serce. Dziękujemy, że byłeś z nami i do zobaczenia w następnym odcinku.